Siemanko, witam was w nowym odcinku na kanale. Mam na imię Karol i chciałem wam zaprezentować nową serię pod tytułem Segment Hunter. Nie przejmujcie się zupełnie, że nie gra dźwięk, ponieważ najważniejsza jest cała otoczka wokół tego. Zacznijmy od tego, że jest piękna pogoda, była Wielkanoc, ja się obżarłem, trzeba było szybko spalić kalorie, więc co? Jedziemy w moim rodzinnym Jaśle na moje stare segmenty. Cztery segmenty, z czego bodajże trzy ja sam zrobiłem. Na dwóch mam komy i pasuje te czasy po jakimś czasie poprawić, szczególnie że większość z nich jest stara i mam nadzieję, że uda mi się przynajmniej poprawić swoje czasy. Jeden segment jest taki niepewny, czy w ogóle da się przejechać, ale wszystko wyjdzie w praniu. Poza tym popatrzcie na tego przystojniaka. Nawet jak mówi co innego, nieważne co mówi, zawsze jest przystojny, zawsze jest gotowy, by uwodzić inne osoby. Więc co, jedziemy do pierwszego segmentu i będziemy startować. Do zobaczenia i usłyszenia za chwilę. On dalej gada. Już? Pogadałeś? Dobra, jedź, jedź, jedź. Dobra, więc zaczynamy z podjoteku. Jako że dzisiaj było Ronde van Vlaanderen, czyli flandryjska piękność. Po prostu de Ronde. Więc zaczynamy od Rondo Rondo, czyli od mojego starego segmentu. Yy, jeżeli chodzi o koma, jest z dwa tysiące szesnastego roku. Miałem wtedy naprawdę farta, że zrobiłem aż taki czas, ale podejrzewam, że uda mi się go poprawić, gdyż jestem zdecydowanie mocniejszy niż wtedy. I mam nadzieję, że to zachęci jakieś leniwe parówy z Jasła, gdzie pewną familię na G, żeby tutaj mnie pojechali, albo i innych osób. Więc co? Więc startujemy. Rondę, rondę.
Szykujemy się, skręcamy od ronda, start od przejścia i ruszamy. Najpierw pierwsza część bardziej pod górę, bardzo mocno, jednak te kalorie się przydają. I ostro gonimy, gonimy, gonimy. Jednak tutaj średnia jest dosyć wysoka, więc trzeba się bardzo postarać, przynajmniej ja się muszę bardzo postarać, żeby poprawić poprzedni wynik. Cała prosta, bez większych problemów. Na delikatnym zjeździe staram się podkręcić tempo, cały czas pamiętając, że zbliża się do mnie rondo. Na szczęście żadne samochody, żadne przejścia mi nie przeszkadzają. Mogę wsypać równo. Na podjeździe jednak czuję, że może być problem, że jednak czegoś mi w nogach i w ciele brakuje. Opony nie, jeszcze nie do końca pewne. Bardziej się boję jednak wszechobecnego piasku. A więc rondo ostrożnie, delikatnie. I czas na zjazd. I dolny chwyt i gonimy. Jazda, jazda, jazda. Już powoli dojeżdżamy do mety. Ostatni zjazd. Brakuje mi siły. I tutaj już dohamowanie, żeby nie wepchać się przed samochód. Rezultat jednak ostatecznie gorszy od mojego starego P R-a.
Niby forma jest, ale cukru coś brakło, chociaż słodyczy dzisiaj sobie nie odpuszczam. Ech, więc wątpię, że z siatką. Ale teraz czas na pętlę, gdzie realnie sprawdzę swoje możliwości w stosunku do innych, gdyż jest to bardziej popularna pętla. Mam nadzieję, że tam poprawię swój czas też chyba z dwa tysiące szesnastego roku. I to będzie mój główny cel. Ale w ogóle sprawdzimy, czy jest przejezdna, bo chodzi mi o pętlę przez górkę klasztorną. Chyba Vuelta Klasztorna. Nie mam zielonego pojęcia, jak się ona tak naprawdę nazywa. Zaraz sprawdzę. Tam macie cyklobus na zimę. Tam macie klasztor. A i tu macie mnie. Tu macie Lapiego i jedziemy.
I zaczynamy kolejną rundę. I ruszamy. Już cudownie. Słońce zachodzi za horyzontem. Ja się rozpędzam oraz uważam tutaj na łącznicy przyszłej obwodnicy naszego pięknego Jasła. Nie będę komentował tej budowy. To nie jest ani czas, ani miejsce na to. Zaczynamy od pierwszego podjazdu. Tutaj jednak mimo wszystko ostrożnie, by wszystko się nie skończyło zaraz za startem.
Cały czas twardo, mocno. Dojeżdżam do pierwszego szczytu przed samą Klasztorną, gdzie z lewej, jak doskonale nie widzicie, jest widok na osiedle czy na Manhattan, czy też na dworzec P K S, na którym przed chwilą byliśmy. Czas na szybki zjazd, po, niestety po dziurach, więc też trzeba ostrożnie uważać, szczególnie na koła, żeby nie złapać jakiegoś niepotrzebnego kapcia, by na trasie nie mieć jakiejś dodatkowej przygody i by wszystko nie musiało się skończyć maszerowaniem, jak w dniu kolejnym.
Jednego kapcia mam.
Co?
To dobra, to chyba pobijesz rekord spacerowy do Jasła, a ja sobie jadę na...
Tutaj śmiało i wytrzymać tempo teraz pod górę, na Górkę Klasztorną, ten główny podjazd, ten najostrzejszy. Jednak cały czas w głowie to, że trzeba jednak dojechać dalej, że to nie jest koniec segmentu docelowego, choć koniec segmentu, który jest dostępny na Stravie i poprawa czasu też by nie była najgorsza. No i szczyt zaliczony. Mamy już wypłaszczenie. Pomału dojeżdżamy na resztę energii. Oszczędzam już siły, żeby mieć pewną rękę na zjeździe. Zjazd mimo wszystko, pomimo próby rozpędzenia ostrożnie, by nie skończyć na przeciwległej bramie zaraz za zakrętem oraz zawracający samochód bodajże mi też humoru nie poprawił. Cały czas też pamiętamy, że piasek jest wszędzie. Dojeżdżamy do ronda, modlimy się, żeby rondo było czyste, żeby mimo wszystko się wkleić jakoś w ruch. Niestety B M K nam trochę blokuje, jednak trzeba pochwalić tutaj kierowcę za wyższy model B M W, który ma jednak te kierunkowskazy. I kolejna góra, i kolejna dzida. Tutaj etap Floriańska, Sobniów. Jadę cały czas sprawnie mimo wszystko. Staram się w miarę sprawnie kręcić, jednocześnie nie tracąc za dużo energii, by mieć cały czas siłę na dalszą jazdę, gdyż objechanie całego segmentu trwa ponad dziesięć minut, przynajmniej w moim przypadku. Na koniec sprint na Grunwaldzkiej, delikatnie z górki. Tutaj mimo wszystko staram się trzymać tempo. Tutaj też pozdrowienia dla Kotlinowskich, pozdrowienia dla Chrobaczka. Na końcu, gdy widzę już metę, orientuję się, że mogę jeszcze troszkę przycisnąć, gdyż siły zostało nadto. Ostateczny wynik P R poprawiony, choć miejsce dalej piąte na całym segmencie.
Ech. Tyle czasu wyjechałem z domu. Pokonałem Klasztorną w tym oto czasie. Raczej wątpię, że poprawiłem. Ej, słaby dzisiaj jestem, nie wiem dlaczego. Ostatnie moje jazdy raczej sugerowały coś innego. Raczej myślałem, że mam lepszą formę niż cztery lata temu. Ale... Ech, jeszcze tylko dwa segmenty.
I zaczynamy kolejny segment. Takim tempem, że aż bateria w kamerce nie wytrzymuje. Ale szczerze mówiąc, ten zastępczy obraz wam wystarczy, gdyż nie poszło mi dobrze. Po pierwsze, dużo samochodów wokół, nie tyle co jeżdżących, co stojących na parkingu. Po drugie, dużo piasku, więc wolę sobie trochę odpuścić i niestety wynik jest wart przemilczenia. Czas na ostateczny podjazd na kom, który kilkakrotnie został mi wydzierany z ręki, ale ostatecznie trzymam go już od kilku ładnych lat. A do tego poprawiłem go jeszcze poprzedniej jesieni, już chyba na Lapim. Ostre tempo pod górę, próbuję wytrzymać jak najdłużej, jednak forma dzisiejsza nie jest najlepsza. Niestety nie mogę zwodzić ani na wiatr, który zbytnio nie przeszkadza, ani na pogodę, która jest właśnie idealna, chłodna do takich prób. Na szczycie nawet nie osiąg-, nawet nie mówimy o poprawie koma, bo jest to mój trzeci wynik na tej oto trasie.
No i co? To wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, o, macie tutaj wynik mojego ostatniego segmentu. Po, wynik w stosunku do najlepszego wyniku. Oraz to już ucieka. Tutaj macie wszystkie moje wyniki. Mam nadzieję, że materiał się podobał. Zapraszam Was do następnego materiału, który mam nadzieję będzie już niebawem. Mam nadzieję, że także Wam się segment Hunter spodoba i zobaczymy się za niedługo na kolejnych trasach. A na razie życzę Wam miłego wieczoru, popołudnia, dalszej części dnia. Zachęcam do subskrybowania, komentowania, oceniania. Zachęcam Was także do zmierzenia się ze mną na segmentach. I a Ty rowerku jedź i do miłego.